Pan Niger. Zizile. Nikt ich nie lubi. TVK odszedł z YouTube. Robię stream. Zamknij drzwi, zamknij drzwi. Uf, jaki smród. Ciekawe, co tam popisał zaś, że takie będzie dramatyczne, takie depresyjne. Nie ma. Nie mogę zobaczyć. Ciekawe, co tam zaś. No nie znajdę tego kanału TVK. Ach, szkoda, bo chciałbym zobaczyć te takie depresyjne posty. Odchodzę. O, mogę złamać ten długopis. RIP długopis. Witam serdecznie. Leć!
Ej.
Sorry, ale...
Śmąśniuk? Ej, pomodowałbym sobie Baldiego. Którego i tak pokażę. Ej, właśnie! Zagram w tego Blabie, tego Baldiego w tą zmodowaną moją wersję. Także zapraszam serdecznie. O! Dobra, nieważne, mam kanał od TVK, dostałem od Peugeot. Peugeot to dobra. A dobra, to mogłem małpę i telewizja Kami Glowa dać i... Ciekawe, co tu za listy depresyjne. O, dobra. <laughs> Hejterzy moi, wygraliście. Odchodzę z ty. Było tyle fajnych zdarzeń, tyle fajnych rzeczy z fikcji. Aż dużo wszystkiego. Moja przygoda już dobiegła końca. Żegnajcie na zawsze. Łe. Znaczy ja go lubię, ale ja się śmieję z tych takich depresyjnych liścików. Moja przygoda dobiegła końca. <laughs> Mister Siusiu. Okej. A dzisiaj wam przedstawię ciekawe, czy serio na zawsze. 9 marca zawiesił nadania, potem... Dla mnie 9 marca był dobry, ale nie dlatego, że on opuścił, tylko po prostu wtedy fajny dzień miałem, by the way. I... O. Gdzieś mnie ktoś tutaj oznaczył. Dobra. Dobra, więc... No i powracając do tematu, 9 marca opuścił i po kilku tam dniach wrócił. Łe, fajne te na zawsze. Wiesz, MaXX Official, wiesz, że zareagowali na moje nowe typy. Ja, <laughs> Jakub typy XD i Epic Astro. O, to fajnie. Kopiuję nazwę.
Statek. Nie no, może być. Byleby coś, żeby w sensie nie było, że czołg, bo to wtedy będzie super. Będzie wtedy bardzo świadome, że nazwa została skopiowana ode mnie. Znaczy, no ale. No, o, dobra. To jest. Przedstawię wam moją. No nie, to zaś ten. Nie polecam tego. Powiem tak, nie polecam takiego jednego okien. Chwila. Łe. Jakiś Big Ben. Moi kochani. Tutaj będziemy grać moją własną wersję Baldiego. I ten tryb Ultimate. Może jakiś mem się uda zrobić lub jakiś stream highlight z tego.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
To jednak nie ta wersja, przepraszam. Tu była gdzieś taka. Tu gdzieś miałem Baldiego w mojej wersji. Baldi. Baldinini. Baldi Data. Chyba że to jest ta moja cała wersja Baldiego. Tak, to jest ta, bo widzę Unity Assets Files. Baldi. Łyse, łyse i. Łyse i. A i może być łyse. I już i tak jest łyse. Dobra, proszę bardzo. Mamy już nasz.
Witamy w podstawach Baldiego w edukacji i nauki. To ja.
Wiecie, że instrumental w ogóle został ten usunięty? Znaczy kanał, który zrobił instrumental. Ja mam MP3 pobrane. Nie udało mi się całego moda na polski przerobić. Niestety, muszę was zawieść. Oho, już mi laguje. Chyba muszę pozamykać VLC.
Tak w ogóle, co do RBTV, dziś nadawało przez chwilę, ale zakończyłem nadawanie, w sensie nie na zawsze, ale po prostu tak przerwałem emisję, bo no bo po co mi nadawać jak na razie? No na razie tylko robiłem elementy do tego i była plansza. A to z OBS-a mi przyszło, ja już się bałem, że z TP telewizji. Tempa telewizja. Co to jest R? A dobra, może karabin. Pierwsze Sparta Base na... Co? Ej! Ej, i to na moim ulubionym kanale, który wrzuca te Sparta Base Reuploads. Ale fajnie. No nieładnie. MaXX, zobacz to. To nie miało się zdarzyć. A, widziałem to na wcześniej na live'ie. Dobra, możemy zacząć grać w łysą pałę. Start. Aż się uśmiecha. Łe, ale kręcąca głowa. Właśnie, ja sobie muszę podgłośnić mikrofon. Czemu to się tak długo ładuje? Co tak długo? Aha. Co to, coś w plikach zepsułem?
O, cześć. Witaj w mojej szkole.
O, i ten instrumental. Ty, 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 ty. Łe, e, e. Nie Lewa mi przerwało. Przerywa mi live. O. No nie fajnie. Eee. Dobra, możemy odpalić ten preset.
O, cześć.
Tylko muszę wyłączyć Baldiego przede wszystkim.
Witaj w mojej szkole.
Tego tutor Baldiego. Muszę odpalić tego normalnego Baldiego.
Jo. E. Łe. Łe. Łe, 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 łe.
Witamy w podstawach Baldiego w edukacji i nauce.
To nie miało się zdarzyć.
To ja.
Czemu ta głowa się tak długo ładuje? Mi tak się dawno. No. Weź przestań.
Cześć. Witaj w mojej szkole.
A ja nie witam.
O, cześć.
No weź!
Witaj w mojej szkole.
Zaczynasz mnie wkurzać. Wyłączam. Nie, ja go włączam. A, dobra, na szczęście go włączyłem. Czemu mi kursor miga? Zapisz, jesteś łysy. Jak się wkurzył Big Ben. Łe!
Witamy w podstawach Baldiego w edukacji i nauce.
Jeszcze raz muszę tego wywalonego preseta odpalić.
To ja. O, cześć. Witaj w mojej szkole.
Nie.
O, cześć. Witaj w mojej szkole.
Szkole. Mam nadzieję, że jesteś łysy i głupi. Ale się przejął tym, co powiedziałem. O, chyba żarcików nie rozumie Big Ben 1. Nie. Łe, łe. Odpalę coś. E, łe, e, e, łe, e, e, e. O nie. O kurde! Dobrze, że spojrzałem do tyłu. Mówię wam, to jest creepypasta. Dla takich Big Benów. Mi, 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 mi. Oj, kurde. Łasio, jesteś na moim live'ie? Tak. Jesteś na moim live'ie. No i dobrze. No nie! Bo go psujesz. Łe. Łe. Łe, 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 łe. Ale się przejęła dzidzia. Łysa dzidzia. Tu, tu. O, jaki duży pasek! Muszę go szybko Musiałem go na szybko.
Live zacina. Coś tu. Coś się zacięło. Dobra, jest, widać. Chwila. Czemu jakiego... Wow, ale jumpscare. Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi. Debil.
Witamy w podstawach Baldiego w edukacji i nauki. To ja.
Fajny koniec. Muzyczny. Live się zlagował. Zamknij drzwi, zamknij drzwi. No zamykaj drzwi. Debil.
No jak mnie przeprosisz, to ja ci będę zamykać.
A za co mam cię przepraszać? Przepraszam.
Za to, że zakazałeś mi wyjść z live streama.
Bo ty go psujesz, jakieś rzeczy wypisujesz. Tak w ogóle ostrzegam cię, słuchać się.
O, cześć.
Nawzajem.
Witaj w mojej szkole.
No właśnie, tu ma jakiś...
O,
Ma na imię.
Witaj w mojej szkole.
Du, du, dup. Ta łysa pała capi. Capisz, jesteś łysy. Łe, ale się przejęło. Dzidziustwo się zepsuło. Smrodek TV. Nie, on jest za mną. Pa, pa. Mister Siusiu.
Ej. O kurde! A tego się już nie spodziewałem.